Cześć, witajcie z tej strony Kamil z amatorzypl, a to jest kolejny odcinek z naszej gry Assassin's Creed trzy. To już jest trzeci odcinek, przypominam tylko, że to jest profesjonalny let's play. E, zanim zacząłem nagrywać, e, włączyłem nagrywanie w prób, e, próbne nagrywanie, ponieważ chciałem zobaczyć, jak to będzie się prezentowało z renderingiem filmu w Sony Vegasie. <laughs> Tak, renderuje mi się w tym momencie filmik w Sony Vegasie i sobie gram, nagrywam jeszcze w Asasyna w pięćdziesięciu F P S-ach, także <clears throat> nie jest najgorzej. Mogę bez problemu zacząć to, co chcę nagrywać. Teraz tylko pytanie, tutaj jest moja ukochana misja. Czyli zaczynamy, panie Charles. <clears throat>
Johnson's told me what you intend. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher.
That fancy lad is our slaver.
Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known.
What can you tell me of his operation?
He hosts at least a hundred men, more than half of whom are redcoats.
All this for some slaves?
Hardly. The man's a commander in the king's troop, in charge of the Southgate Fort.
We need to find a way inside. Hmm, let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit.
John Pitcairn's our man. I'll take you to him.
W takim razie prowadź, Lee. Idziemy po naszą kolejną zgubę. Tym razem nasz ukochany Lee nas do niej zaprowadzi. Jesteśmy gotowi, Lee.
State your business.
New recruit.
More kindling for the pyre, eh? Well, go on then.
How did you manage that?
Did you forget, sir?
Wspaniale.
My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course.
Teraz się chyba wybieram do tego głównego dowódcy, czy jak on się tam nazywa, tych yy, Brytyjczyków. I on, będziemy chcieli od niego coś w ramach przysługi, którą nam kiedyś zalegał. Ale tak się przypadkowo stanie, tak się wydarzy, że on nie będzie chętny nam pomóc.
I shouldn't kill you right now.
Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival?
Sir, if you'll allow me to explain.
Ho ho! By all means. I should like very much to hear this.
I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders.
Show me a letter bearing his seal, and you might be spared the gallows.
I have no such thing. The nature of my work, sir, it's...
It's the sort of thing best not put to paper.
Haytham.
General Braddock.
I suppose I shouldn't be surprised. Wolves often travel in packs.
Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished.
The devil's work, no doubt. It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles. But they've said nothing about this traitor. You'll not have him.
Edward, listen to reason.
We're done here. See these gentlemen out.
Piękny.
Well, that didn't go as I expected.
And to think I used to call him brother.
What now? They'll chase us off if we try and return.
We're done with this camp. And as luck would have it, so are they. Come along.
What are you planning?
To steal Master Pitcairn.
Czyli mamy już jakiś plan śledzić naszego drugiego człowieczka.
What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end.
Ciekawe, jak mu to pójdzie. A może lepiej byłoby... A tutaj widzę już piękną kładkę, na którą sobie wejdę. Charles, to ty sobie będziesz ganiał po podłodze. Ja mam plan. Dobra, plan trochę nie wyjdzie, ponieważ... Siecie pałę. Dobra. No ale punkt obserwacyjny bym sobie przynajmniej zrobił. A ty ni chuja.
No.
Dobra.
Its residents are too content. Their homes are nice.
<laughs> Wszyscy się obracają w jednym momencie.
Days untroubled.
Tak, to jest profesjonalne.
Yeah. Those fresh arrived are often soon in dire straits. They're more likely to seize upon an opportunity to fatten their purses than feed their young.
A się przykleję do ściany, bo co, bo mogę. Charles, nie przesadzaj. Tak, na pewno go nie <laughs> widzą, jak tak sobie podbiegł do nich. No ale cóż, to są tylko boty. Dalej nie mogę w to uwierzyć, że renderuję film w Sony Vegasie i jeszcze nagrywam odcinek. No, panowie sobie przejdą ładnie. Hmm, czy pani jest wolna? Popatrzmy na jej twarz. Nie, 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 zdecydowanie jest zajęta. <laughs> Uwaga. Super akcja. Hop, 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 hop. Świetnie. Charles, gdzie jesteś? Aha.
Oi! You thieves and scoundrels, one and all! Fie on you and your false war!
After him!
Świetnie. O, dobra, Charles, przedstaw nam swój plan, jaki masz w głowie. Te. No co jest? Świetnie! E! Ej! Jakie glicze. Aha, dobra. Nie mogę go uderzyć. Ale też nie mogę zgrubić Charlesa. Dobra.
Unhand him, Edward.
Uh, you again.
Let us go. And John Pitcairn with us.
<laughs> I will not have my authority challenged.
Nor I.
Uuu, jakie ego.
Put them all in chains.
Ciebie będą w kaftan bezpieczeństwa. Come on, bitch! Oj, przepraszam. Ciach, pyk. Dziękuję. Hello! Jeszcze tych dwóch panów chyba. No, ja go nie... To jest chore. Wszedłem w gościa, nie mogłem go zniszczyć. Ucho! A, dobra, dobra, chodźcie. Ej, nie mogę go nawet rozbroić. Chwila. O! Świetnie, rozbrojony to teraz die, bitch. Okej. Teraz pochodzimy po naszego pana, który nie jest chętny nam do pomocy.
I stay my hand today because you were once my brother, and a better man than this. But should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John.
Traitor! Go on then! Join them on their fool's errand. And when you find yourself lying broken and dying at the bottom of some dark
I assume you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me?
I'll explain everything on the way.
last.
Ach, te plany. Dobrze. Wow, wow, wracamy, wracamy, wracamy. pięćdziesiąt, dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę. Kurde, nie piekło, pięćdziesiąt osiem. O, było przed chwilą sześćdziesiąt. F P S-ów! O, jest. Ładna muzyczka. Przejdźmy na górę, wytłumaczymy naszemu przyjacielowi nowemu, o co nam chodzi, pod, do czego jest nam potrzebny, co my z nim chcemy zrobić, do jak go wykorzystać. <laughs> Wykorzystać. A nie, nawet nie. Pierwszy czasem pogadamy, chyba. Dawno grałem, nie pamiętam.
Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Or rather, Odysseus has.
How do you? Are you new guy?
The Greek hero, you lobcock.
Allow me to explain. We enter Silas Fort under the pretext of kinship. Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaver.
<laughs> Dodgy, dodgy. I like it.
Then, let us begin. First, we need to find ourselves a convoy.
Świetnie. A ja już chyba kojarzę nawet tą misję. Właśnie, idzie konwój. Przyjaciele nam go zatrzymają. O, Tia Dalma, czy jak ona się tam nazywa? <laughs> No bo pomyliłem gry. Nieważne. Musimy ich zabić i się za nich przebrać.
Convoy should be here soon. We'll attack on my signal.
Understood, sir.
No ja już wiem, jak ten sygnał będzie wyglądał.
If we time this right, we can catch them all unawares.
To chyba ten deszcz tak mi klatkuje. Chociaż pokazuje mi się ładne czterdzieści pięć F P S-ów. Eee, Charles, ja to sobie podwędzę, jeśli mogę. Oni niech sobie tam podjadą. Wszystko. A tutaj ktoś mnie już chyba widzi. Chociaż nawet nie. Patrz, hej, ten twoja dupa jedzie tam. Dobra.
The hell is this?
A thousand pardons, sirs. Seems we've had ourselves an unhappy little accident.
Get it sorted, and quickly.
Ja!
Of course, my lord. At once.
Świetnie! Zarżniemy wszystkich, nawet nie będą wiedzieć kiedy.
Ile tu my tu mamy tych... A mnie to dziwi, oni mają na sobą znaczek asasynów, chociaż... Ej, no tak się nie bawimy. Mają na sobie znaczek asasynów, a tak naprawdę to są templariusze. Pięknie ci do twarzy w czerwonym.
Charles, you and William serve as vanguard. Let no man reach us.
What about me?
You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort.
Free me.
Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong. I'll see you safe. You have my word. Do you know anything of Silas' operation?
Hmm, hej, ten jest honorowy przynajmniej.
How many men we might expect, the nature of their defenses?
A tutaj będziemy musieli im dawać znak, kiedy mają atakować.
You must be rather important to him if you were given your own escort.
Tam już widzę ma nasze cele. A, nawet nie. Tutaj w kukurydzy się kryją na tych dwóch.
Sir, we've enemies ahead. Shall I engage them?
No.
Chyba V to się robiło.
Let Jonathan and Thomas take care of it.
A nie, V to jest tego.
As you wish.
I wish you'd trust us, though I suppose it's only natural for you to be wary.
Zapomniałem jakim przyciskiem. Chyba T nawet. T to było, dobra.
So be it.
Ale wolę wysłuchać dialogu, którego w tym momencie nie ma. Świetnie. Przyjrzyjmy się chociaż tym niewolnikom, co tutaj są w środku. Łysi wszyscy. <laughs> To jakieś easter egg Hitmana. Hmm. A ten co? Zgliczowany. Ale nie, ładnie wygląda nawet. Gra jest pełna zaskoczenia.
Engage the enemy!
Świetnie. To jest też tak ładnie zrobione, jest tyle przeciwników, ile my mamy naszych sojuszników, czyli nie będzie problemu wszyscy, jeśli wszyscy zaatakują.
Goddamn dogs.
Let no man reach us.
No szybko, szybko, atakuj go. Świetnie. I dlaczego on wyparował? Okej, nie zadaję już więcej takich pytań. Chyba już dochodzimy do naszego punktu.
On your guard, men.
Of course.
Ładnie.
Only say the word and I'll cut them down.
No ale nikt stamtąd ich nie widział. A ja zamiast tylko narzekać, możemy zrobić coś pożytecznego i grał w końcu poważnie.
Engage The enemy.
A to ładnie wszystko wygląda. Mogę jechać dalej? Nie.
All clear.
Mogę. Już wjeżdżamy do portu prawie. Tam też się będą działy różne ładne rzeczy. Po pierwsze my odbijam... O, ho, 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 nie, nie róbcie mi tego. Świetnie. E, my wchodzimy do tego portu, żeby go odbić, żeby morale templariuszy, przepraszam, poprawiłem sobie siedzenie, e, bardziej się zgadzały, żeby mieli większą władzę. Tak naprawdę Haytham jest nikim w tym momencie. W tym momencie.
Hold!
Evening, gentlemen.
State your business.
Delivery for Silas.
Go on then.
See, I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Let her go.
Jak...
We should give us away.
No, she won't.
What's the plan?
Free the captives and avoid detection.
What of Silas?
He dies.
Signal when you're ready to strike.
Także... A, nie znoszę tej misji. Nie wiem, ile razy ja ją powtarzałem. Na pewno raz przynajmniej ją powtórzę. Świetnie. Chyba że będę taki super sneaky. Nie no, chowaj się, błagam cię, błagam cię, błagam cię, błagam cię. Jezus, nie, nie rób mi tego. Of course. Jeśli będę miał okazję lub będę musiał, to go zabiję. Jak tylko tutaj przejdzie. Nie mogę sobie pozwolić na jakąkolwiek wpadkę. A. Jednak nie mogę go sobie, że tak powiem, zabić. Ale będziemy sobie przechodzili tutaj, tam ci inni nas nie wykryją. Ohoho, wracajcie klatki. Eee, przejdziemy sobie tutaj, tych pierwszych uwolnimy.
Prisoners?
Stop slouching, soldier.
There
Tutaj też są chyba nasi gdzieś skombinowani, zagadują ich. Tak, żebyśmy mogli sobie spokojnie, bezproblemowo przejść.
Nie, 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 nie. I tym sposobem gość został zabity. Świetnie. O, mamy łysych. Patrzcie, oni mają kod kreskowy na karku. Ja nie mam nic do łysych. Chętnie bym sobie jednego nawet kupił. Eee, teraz tak. Przede wszystkim, gdzie tutaj się wybierało tą broń? Na R, Jezus, świetnie. Hidden Blade. Ukryte ostrze. Tamtymi się później zajmę. Teraz by się przydało... Cholera. Ten nas nie widzi. Świetnie. Uwolnimy kolejnych łysych. I w ramach tego, że jesteśmy jeszcze ho- bardzo hojni, pobiegnijmy sobie po kolejnych łysych. Świetnie. I ja nie jestem pewien, czy to jest ta osoba, która tutaj będzie biegać, czy tej osoby już nie ma. Wybornie bym powiedział. I w tym momencie zaczynają się schody, moi drodzy. Ponieważ nas nie mogą wykryć, a to będzie zdecydowanie ciężkie. Spokojnie, on jest głuchy. Poczekam, aż on sobie przejdzie obok nas. Dobrze. Tego wyeliminujemy. Jezus, nie wierzę, że mi to wyszło za pierwszym razem. Kolejni ły- łysi. Ach, ta glaca się mi odbija w słońcu. I my musimy teraz tylko uciekać.
An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not ten minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free! It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first, first we clean up this mess! Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood?
No, pan się nieładnie wyraził o <clears throat> tych człowieczkach, że tak powiem. No. Nieładnie się wyraził o tych człowieczkach, gdyż oni byli ich niewolnikami, byli na sprzedaż po prostu. A prawda jest taka, że trzeba jakieś tam poszanowanie mieć. I o to chodziło właśnie w tych wojnach, że ogólnie kolonizację i handel niewolnikami. Ale co ja tam będę wam mówił? Rozbijmy ich wszystkich! I słyszeć możecie tylko klikanie myszki, dlatego mój przyjaciel, to znaczy mój sojusznik, mnie zaatakował. Dobra. Tutaj jeszcze się nic nie dzieje, ale gdy podejdziemy do bramy naszej... Jeszcze tylko ten. O, dobra, wszystkich ich tutaj... O! Bo nas stać. Ej, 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 on jest jakiś bardziej tego. Mhm, mhm, o to chodziło. Ale za dużo trupów już tutaj leży i oni zaczynają po prostu wyparowywać. Także, dobra, ja się nie wdaję już tu w bójki, ja idę dalej. Świetnie. Ja to już o-, na początku nie umiałem tego kompletnie opanować, ale teraz już wiem, jak to się robi. I proszę mnie nie bić. Ach, nie, żadnym nie miałem tego kontrowersji. Nie mogłem ich jakoś tam bardziej bić. Uwaga, teraz mi to wyjdzie wszystko. No szybko, bierz go, nie. Dobra. Świetnie. Pierwsza śmierć przy was. Bo nie muszą mnie atakować, żebym ja mógł się nimi zasłonić. Tak samo z siebie to nie działa. Przynajmniej tak mi się wydaje. I z nimi nie muszę tutaj kontrowersować. Dobra, załatwię tych dwóch i będę się przesuwał dalej, żeby dojść do tego fortu, bo głównie tam musimy w tym momencie dojść. No dobra, tymi się nie przejmujemy. Idziemy dalej. Pek. Mhm, strzelajcie. A, bo oni podwójnie strzelają. Dobra.
A teraz mi się nawet nie wyskakuje znacznik, że oni będą strzelać. Jezus, ludzie, pomóżcie mi. Bo ja się nimi raz mogę zasłonić, raz nie, ja już nie wiem, jak to działa.
Push them back.
Ja wiem, jak wykonać to, ale... No jak jest, tak jest. No i dobra, wykończymy tych dwóch. Lecimy dalej. Wbijamy się w nich. Pięknie. I tak miałem zrobić od razu, mi się wydaje, a nie, że sobie tak stoję i czekam, aż oni po prostu będą strzelać sobie. Aha. Ja już się <laughs> pogubiłem, którym ja jestem, a którym nie. O. Bellissimo. Wchodzimy do środka. Widzę, że tu... A tutaj nie ma już żadnych przeciwników, że tak powiem. E, co ty robisz? Wchodź.
Stop the interloper! Kill the intruders!
Benjamin, glad to have you with us.
All of them!
I could use some help.
Aha.
I'll fillet you like a cod.
Aha, to już go zabiłem. Można i tak.
Name's Haytham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted.
I made a promise to you, Silas. One I intend to keep.
What happens now?
We wait. But not for very long, I suspect.
Sekwencja długa zakończona. D- długa. Druga. No, przynajmniej tyle.
It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity. I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence. My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin.
I zimę chyba będziemy mieli. Aha. I zima. Boston tysiąc siedemset pięćdziesiąty piąty rok. Świetnie. Ale już odcinek trwa pół godziny, więc trzymajcie się, z tej strony Kamil z amatorzypl kropka p l, zapraszam do kolejnego. Cześć!